T'es en Pologne?
Euh, oui, à Krakow et Varsovie.
Ah, c'est bien. Oui, en Europe ici? Je sais pas, putain. E, właśnie dojechaliśmy na, do Moal Boal. No i wybieramy się z dziewczynami do tego samego w zasadzie miejsca. Jesteśmy jakieś cztery kilometry od plaży, także jedziemy tym oto przybytkiem. Mega gorąco, także w końcu zaczynam czuć klimat Filipin. Jest bardzo ładnie. Po drodze za dużo nie nagrałem, bo przez okno ciężko było cokolwiek nagrać. Poza tym dużo było beznadziejnych ym, takich odcinków drogi z dziurami, więc zaczęło rzucać jak robotnika po wypłacie. Nic za bardzo z tego nie wyszło. Także czymś takim oto jedziemy. Właśnie wyszedłem z mojego y, pensjonatu i spotkałem znajomych, którzy przyjechali też.
Love it.
<laughs> Także poznaliśmy się y, dwa dni temu w Cebu, ale akurat y, padła mi bateria w GoPro, więc nic nie nagrałem niestety. No i akurat spotkanie tutaj. Raczej wiedziałem, że jadą generalnie, ale akurat tu jest mała plaża, więc, więc fajnie. Cool.
Thank you.
So just going to just walk a little bit to see how it is because it's getting dark.
Yeah.
Yeah,
So cut two.
Exactly. Tylko wyszedłem z pensjonatu i od razu wpadłem na znajomych. Kolega ze Szwecji i dziewczyny z Cebu, Filipinki. Także Mała mieścinka, dwie plaże w okolicy. Jest godzina w pół do szóstej, no i o wpół do szóstej akurat robi się już ciemno tutaj. Zaczyna jeszcze zresztą padać deszcz, żeby nie było za fajnie. No poza tym w tym momencie na Filipinach jest pora deszczowa, także można się tego spodziewać. A tymczasem trzeba trochę zeksplorować okolice. Mnóstwo punktów yy, nurkowania. Z tego co widzę, przeszedłem raptem kilka metrów, a już kilka widziałem. No i zobaczmy, jak wygląda plaża. Pierwsza plaża na Filipinach. No i rozpadało się na dobre. Także jak wcześniej wspomniałem, na Filipinach jest w tym momencie pora deszczowa. W Cebu padało dwa dni pod rząd, dwa dni było bardzo gorąco, wliczając dzisiejszy. No i dojechałem tutaj do Moal Boal, też było bardzo gorąco, zaczęło padać, także mam nadzieję, że jutro będzie lepiej, ponieważ planuję wypożyczyć sobie skuter i pojeździć tutaj po okolicach. No ale zobaczymy, co jutro przyniesie nowy dzień i pogoda, bo to też definiuje, jak sobie organizować czas. Hello.
Yes, sir.
<laughs> Hello.
Ay.
<laughs>
Te.
Wstydliwa dziewczyna wyjątkowo, bo zazwyczaj Filipińczycy się nie wstydzą.
Mamiko mi te.
Akin to.
E vuoi visitare qualcosa oggi?
Ehm, non ho- sai che non ho neanche visto cosa c'è qui?
Sì, anche io. Ma è piccolo.
Io penso che adesso andrò a fare una passeggiata, me ne andrò in spiaggia e poi a pranzo controllo sul cellulare cos'altro c'è da visitare.
Sì. Uh-huh. Possiamo fare un giro con eh, scooter se vuoi, oggi o domani, perché...
Ah sì, ok.
Sì, perché non lo so, se oggi forse si, no- non piove. Per mangiare tranquillo, poi dopo fare un giro, perché...
C'è una spiaggia molto bella. Adesso la cerco, aspetta, scusa, mi sto mandando una mail perché ho scritto al mio ufficio per organizzarmi una visita medica.
Mhm, mhm,
Me la vogliono organizzare a Cebu e gli sto scrivendo siete pazzi.
mhm.
Perché guarda, no, non si vede, sono piena di punture di insetto.
Che, pa- che è successo? Ah, cazzo. Dei insetti?
Ma
Dove, dove è successo? Dove?
ah, non lo so, da tre giorni, ehm, però ehm, brucia.
Brucia, sì.
Sì, è molto forte e non riesco a smettere di grattarmi.
Mhm.
E quindi ho chiesto di organizzarmi una visita.
Idziemy z koleżanką z Włoch wypożyczyć skuter i jedziemy zwiedzać wyspę.
Sì, però devi stare attento a non divertirti troppo che poi la mattina non ti svegli.
Sì.
<laughs>
<laughs> Si chiama mo- molto divertente.
Alice mieszka na Cagliari właśnie, na Sardynii. No jest to najpiękniejsze w sumie chyba miejsce na Sardynii, przynajmniej jak dla mnie. Bardzo ładne miasto, ma swój jakiś taki specyficzny klimat. No a tak już wygląda droga na wodospad.
Puerto Princesa eh, sette ore.
Sette ore.
Quindi otto dieci ore da parte a parte. E Cebu è grande come Palawan, più o meno, è un piccolo aereo privato.
Sì. Sì.
<laughs>
Zostawiłem gdzieś w tyle Alice, ponieważ umawia się na wizytę do lekarza. Także zaraz do mnie dołączy. Telefonicznie się umawia oczywiście. Warto wiedzieć, że na Filipinach krąży denga. Jest to temat, którego nie można bagatelizować. No bo jest dużo komarów na różnych wyspach. No i niewinnie może zacząć się przygoda chodzenia po lekarzach. A jest to dosyć uciążliwe, zwłaszcza w takich klimatach jak Filipiny, czy Azja ogółem rzecz biorąc.
Także później chcemy podjechać do lekarza i zobaczymy, co z tego będzie. Can I have one?
Okay, I put butter and sugar, sir.
Uh, butter and sugar. Mm, little bit, please.
Okay.
dziesięć pesos kosztuje taki banan na ciepło. Takiego jeszcze nie jadłem, zaraz spróbujemy. Bardzo dobre. Z cukrem i z masłem. Banany. Tak oto wyglądają. No i jestem przy tym całym wodospadzie. Zobaczmy, co to jest. Jeden z wielu wodospadów na Cebu. Przypomina mi ta ścieżka wejście na Machu Picchu, które miałem możliwość zrobić miesiąc temu. No ale padał deszcz, było do bani, więc kiepski był widok, no ale nieważne. Droga jest bardzo podobna, tyle że w lepszych warunkach. Ostatni wodospad z serii wodospadów, czyli trzeci. Takie odbywają się wycieczki, tak zwany canyoning. Tak jak widać, zakłada się hełm, kamizelkę. Robi się taki trip po tych wszystkich wodospadach, no i się po prostu skacze. Taka przyjemność kosztuje półtora tysiąca pesos.
Si.
Is reaching to the heart of you. Is as simple and true as the love you inspire in me. So let me fall. If I go, would you wait? Would you wonder? Would you know what I'm thinking and why I'm ashamed of the girl I am and the stranger that I became? Hold tight to the heart of an angel you'll never know, 'cause her face looks a little like mine. And it keeps you going just knowing I'm here tonight. So let me fall, let me love you, let me free your inner child. Let me sit inside your silence, let me ease the hurt you hide. 'Cause I'm alive, I'm unlucky, I'm not lying to find a trace. But I could be your consolation if you'd be my saving grace. My wild world is the shape of a sound that can't be heard, but it rains when I'm unraveled by you. There's a quiet storm and my skin gets torn. I wake brand new, higher and brighter than yesterday, but I'm still a dark mystery tonight. When the sun descends and the moon leads you to my side. So let me fall.
Lambuk Beach. Tutaj się wybieraliśmy za Liz już od rana, ale zahaczyliśmy o wodospady. No i, no, no i zdążyliśmy jeszcze dzisiaj tutaj zajrzeć. A Liz właśnie też nagrywa jakieś materiały. Tak wygląda Lambuk Beach.
Is reaching to the heart of you. Is as simple and true as the love you inspire in me.
So let me fall. All I wanna do is reach into the heart of you. All I wanna be is as simple and true as the love you inspire in me. So let me fall, let me fall.
Yeah, there's many?
El, El Nido, yeah, many
So you think Palawan is better or Cebu? In your opinion? Jutro rano mam wylot do Palawanu. Przełożony lot o osiem godzin, więc szósta dwadzieścia rano wylot. Ostatnie jedzenie. No i zaraz łapię taksóweczkę, w sensie skutera albo taką oto budeczkę na do Moalboal, bo to jest nadal około czterech kilometrów stąd. W sensie stacja autobusów i miasteczko.
I hate you, but I love you. I can't stand the way you lay to me lately. Come back, even though we're not the same. And it feels like going nowhere, but I know where you are. It feels like going nowhere, but I have to move on. I have to move on.
Jest godzina trzecia trzydzieści rano. Przyjechałem na lotnisko w Mactan, czyli na Cebu. Lecę na Palawan, mamy wylot o szóstej dwadzieścia. Zmienili mi lot. Miałem wylatywać o siedem, o czternastej dwadzieścia. No okazało się, że osiem godzin różnicy, także udało mi się złapać taksówkę. Przypomniała mi się właśnie taka historia, która miała miejsce miesiąc temu. Mianowicie jak byłem na, na wakacjach w Boliwii, no miesiąc, półtora miesiąca temu. Także były blokady w związku z, z wyborami prezydenckimi, manifestacjami. Dojazd na lotnisko w Sucre, na lotnisko Alcantari, które znajduje się trzydzieści kilometrów od Sucre, zajęło kilka godzin, no i wylot miał być o godzinie siedemnastej. Miejscowi proponowali wyjazd o godzinie drugiej rano, żeby dojechać na lotnisko, także, także śmieszna sytuacja. Tutaj mając dwanaście kilometrów zajęło około dwudziestu minut, oczywiście jest to pora wieczorowa. W godzinach szczytu zajmuje to tak mniej więcej półtorej godziny. Także poszło szybko, fajnie i sprawnie. Aczkolwiek zastanawiałem się, jak to będzie wyglądało, dlatego że wyjazd o trzeciej rano, w środku nocy, no różnie to może wyglądać, zwłaszcza na wyspie, gdzieś na Filipinach. No ale pozytywne zaskoczenie, także fajnie jest. Pół życia chyba spędzam na lotniskach. <laughs>
Good morning and thank you for waiting. That go flight B G six five. But I know where you are. It feels like going.